Witam Was w kolejnym odcinku. No tak jak już ostatnio wspominałem, yy, będzie dzisiaj literka T. Zaczniemy od polskiego zespołu, można powiedzieć heavy metal rock, T S A. Słuchajcie, jak to się w ogóle moja przygoda z T S A zaczęła? No to w latach osiemdziesiątych miałem wydanie na kasecie, tylko nie z tych kaset, akurat nie mam już tej kasety, gdzieś zaginęła, jak to się mówi, w czeluściach yy, domowych przeprowadzek. Miałem wydanie T S A z lat osiemdziesiątych Heavy Metal World, czyli Heavy Metal Świat w wersji angielskojęzycznej, yy, z pieniążkiem na yy, okładce. To moim zdaniem było, o chyba właśnie tą wersję miałem, tylko że wydane na kasecie. Piękna płyta. Od tego można powiedzieć zacząłem swoją przygodę, która trwa do dnia dzisiejszego. Bardzo lubię T S A, wręcz kocham. No to słuchajcie, chyba każdy, można powiedzieć, zna historię tego zespołu, jakie to były, jak był ważny w ogóle dla sceny polskiej muzyki, nie? No dobra, no to zaczniemy w ogóle od może od jedyneczki, czyli Heavy Metal Rock Live, wydana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. No i co, najważniejszym to skład, tak? Marek Kapłon perkusja, Stefan Machel gitara, Janusz Niekrasz, Niekrasz bas, Andrzej Nowak gitara wokal oraz Marek Piekarczyk wokal. Nagrania dokonano dwudziestego i dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w Ka-, w Krakowie w czasie koncertu w Teatrze Stu. No piękny koncert, można powiedzieć, przeszedł do historii. Bardzo lubię tą płytkę. Może ona nie jest taka, jeżeli chodzi o technicznie można, no ale wiadomo, to był debiut. Zresztą wszystkie, można powiedzieć, koncerty T S A słynęły z tego, że oni to sto na sto, jak to się mówi, dawali swojej energii i mocy. Pierwsza strona, Manekin Disco, wspaniały kawałek. No i tutaj jeszcze chciałem powiedzieć, że nadwornym autorem tekstu był Jacek Rzehak. No wspaniały, wspaniały pisarz i to był też jeszcze ich menadżer. Manekin Disco, spółka, wyprzedaż pięćdziesiąt jeden, no wiadomo. Plan życia, chodzą ludzie, wpadka, mass media oraz T S A Rock. Fajny debiut, yy, fajna płytka. Zaraz sobie pokażę Wam labelek. Wydanie tompresowskie, już też wiekowe. To gdzieś kupiłem jako płytę używaną, nie jako nową, ale jako używaną. No i przechodzimy do drugiej płyty, tak zwanej czerwonej. Mam ją Fajnie jest, słuchajcie, taka rozkładana okładeczka. Skład jest, można powiedzieć, cały czas ten sam, nie ma żadnych zmian. Marek Piekarczyk wokal, Marek Kapon perkusja, Stefan Machel gitara, Andrzej Nowak gitara oraz Janusz Niekrasz bas. Tu fajnie jest rozpisane, tak jak e, może to czerpali też, na jakich e, instrumentach e, dany muzyk gra. Gibson S G, e, zaś Nowak, Gibson Les Paul Custom oraz Fender. No nigdy nie widziałem z, z żadnego zdjęcia z koncertu, żeby grał na Fenderze, ale jak jest napisane Fender, no okej. Wzmacniacz Marshall Bass pięćdziesiąt watów, a tu Marshall Lead sto watów. Czy tą płytę lubię? No bardzo lubię, bo bardzo ją lubię za to taką, można powiedzieć, super brzmienie. Naprawdę jest pięknie nagrana. Zresztą zobaczcie, jak się zaczynają wysokie sfery, jak ta perkusja wchodzi. To coś niesamowitego. Ludzie jak dynie, Nocny Sabat, Trzy zapałki, Na co się stać, Jeden kroczek, Twoje sumienie oraz Bez podtekstów. No bez podtekstów naprawdę wspaniały kawałek. Ja bym proponował w ogóle, żeby zacząć w ogóle przygodę z T S A, to zacząć właśnie od tej płyty czerwonej. Naprawdę jest taka moc i energia. Piękna płytka. Już pokazuję. Tu już jest poltonowskie wydanie. Fajne. Czarny label. Czekajcie, pokażę wam. O, może tak. Żeby to było coś widać ładniej. Jest ładnie. No i tak, tutaj mamy Heavy Metal World. To jest wydanie polskie. Tak, polskie. I tutaj już, słuchajcie, nachodzi pewna, pewna zmiana w składzie. Zresztą tu już widać na tym zdjęciu. Może zrobimy tak. Heavy Metal World. Piękne zdjęcie. Zespół jeszcze w starym składzie z Andrzejem Nowakiem. Tu mamy już, można powiedzieć, druga strona. Zaś tutaj jest pokazane, jaka przyjdzie zmiana. Na perkusję wskoczy Marek, nie, Kraszewski, tak? Zbigniew Kraszewski. Zaś, o czekajcie, zapomniałem tutaj nazwiska, zaraz doczytamy, kto tam właśnie wskoczył na tą gitarę. Zestaw utworów: Kocica, Ty on, Ty on, ja, Biała Śmierć, no wiadomo, Alien, Maratończyk, Koszmarny Sen, Piosełka, Heavy Metal, Piosełka, Heavy Metal Świat oraz T S A pod Tatrami. Czy ta płyta jest dobra? No jest bardzo dobra. Yy, tak jak tłumaczę, yy, nagrana w dwóch wersjach, bo też jest jeszcze wersja angielskojęzyczna. Pokażę, pokazuję jeszcze labelek. Też Polton. Ładnie, ładnie wygląda. Fajnie.
Wkładka z tekstami. Yy, rejestracja studio Z P R T A C T U w Krakowie, wrzesień, październik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci rok. No i tutaj właśnie jest ciekawe, że nie ma podanego składu, ale jest rozbity skład właśnie na, yy, na H. Generalnie chodziło o kto, kto co skomponował, ale szukam tutaj pewnych rzeczy związanych. Jest. Marek Kapłon, perkusja, Janusz Niekrasz, bas, Andrzej Nowak, gitara, Stefan Machel, gitara, Marek Piekarczyk, no Jacek Rzehak, menadżer oraz Ryszard Piekarczyk, road manager. Antoni de Gutis, tak się chyba nazywał ten muzyk, gitarzysta, no ale dobra. On już będzie na następnej płycie, płycie i to będzie chyba właśnie e, zamieszczone na Heavy Metal World z pieniążkiem, nagrany już w wersji angielskojęzycznej. I tak jak tłumaczyłem, następuje zmiana w składzie, czyli na perkusję zamiast Marka Kapłona wskakuje Zbigniew Kraszewski, zaś na gitarę Antoni de Gutis za Andrzeja Nowaka. Andrzej Nowak wtedy odchodzi, przechodzi do pierwszego składu Tadeusza Nalepy. Chyba wcześniej jeszcze też z Martyną Jakubowicz wydał parę płyt. Lunatic Dancing, Marathon Runner, Heavy Metal World, White Death, For Sale, Plan for Life, She Cat, Rise Machine Hero, The Great Parade, Rock and Roll. No taki można powiedzieć, yy, wersja angielskojęzyczna wydana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Bardzo fajnie brzmiąca, polecam. Super, super płytka. Już pokazuję labelek, polskie nagrania, muza. Proszę bardzo. Tą płytę gdzieś kupiłem w czeluściach internetu w stanie idealnym, mi się wydaje, że prawie jak nowa. Następną płytką na winylu mam T S A Rock'n'Roll. Tak, Rock'n'Roll. Bardzo fajna. Już pokazuję. Okładeczka. Jakiś pan. Tajne Stowarzyszenie Abstynentów, czyli T S A. Wydanie. Yy, czy skład się zmienił? Nie. Właśnie jest ten skład. Marek Piekarczyk, Stefan Machel, Antoni Degutis, Janusz Niekrasz oraz Zbigniew Kraszewski. Yy, to było nagrane w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, też w studiu nagrań Z P R T A C T U Kraków. Zaś zestaw utworów Jestem głodny, no wiadomo, Wielki Cud, Ciągle walcz, Wyciągam swoją dłoń, Francuskie ciasteczka, posłuchajcie tego tekstu, bardzo fajny, Wielka Fiesta, Roller Coaster, Nie mów tak, nie mów oraz Pierwszy karabin.
Fajna płyta. Bardzo lubię w ogóle y, tego Antosia Degutisa. Y, fajnie zastąpił Andrzeja Nowaka. No wiadomo, że Andrzej to jest Andrzej. To jest naprawdę ewenement na skalę, można powiedzieć, światową. Y, zresztą ten odcinek też jeszcze będzie poświęcony zespołowi Złe Psy, dlatego bardzo yy, cenię w ogóle twórczość Andrzeja. No tak, jeżeli chodzi o płyty winylowe, to już jest wszystko, co mam, co udało mi się, można powiedzieć, w mojej kolekcji zdobyć. Coś tam wiadomo jeszcze poluję, będę chciał mieć też wydanie yy, T S A Proceder, ale poczekajcie, czekajcie, za szybko to idzie. Za szybko to idzie, będą jak ten. Będą później jakieś nieścisłości. No i wiadomo, zespół T S A się rozpada, chłopaki wyjeżdżają yy, do Stanów. Yy, najpierw yy, wylatuje chyba Andrzej Nowak, za nim też Marek Piekarczyk. Tam ich się drogi, słuchajcie, też spotykają. Mam tu takie bardzo rzadkie wydanie na kasecie magnetofonowej. Pięknej płyty w ogóle T S A. pięćdziesiąt dwa dla przyjaciół. No piękna płytka. Tutaj troszeczkę można powiedzieć w takim amerykańskim stylu. Andrzej Nowak i Marek Piekarczyk oraz Piotr Stąpor gitara, Walczak bas i Biłyk perkusja. Gdzie to nagrano? Modern Studio w Gdyni w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Powiem Wam, bardzo lubię tą płytę, podoba mi się. Fajne teksty, fajne brzmienie. Teraz tak, przeczytam zestaw utworów, ona to lubi, no świetny kawałek. Jeszcze Na Na Na, Kowboje. No i ostatni utwór To Boli. To Boli naprawdę przepiękny kawałek. Polecam z czystym sumieniem. Zaś strona B S X Blues, Hyn Rock and Roll, Powiedz mi oraz yy, fajny utworek pięćdziesiąt dwa dla przyjaciół. Fajna okładeczka, tutaj troszeczkę można powiedzieć Andrzej zakochany zawsze w motocyklach, widać yy, silnik Harley'a, chyba Evo, raczej Evo, bo to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok, to raczej nic innego w tamtym czasie nie, nie było. Jakieś kurde samochody stare, dziewczyna. No ciekawa, ciekawa okładeczka, w ogóle ciekawa płyta, polecam, naprawdę fajny kawał muzyki. No dobra, to mamy tutaj to. Później jest reaktywacja, że nie mam tego na C D, ani na też na płycie winylowej. T S A się reaktywuje prawie w oryginalnym składzie. No i przyjeżdżają chłopaki ze Stanów na koncert, który został nagrany w Sopocie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Mam tutaj to wydanie na kasecie magnetofonowej. Wspaniały zresztą koncert, polecam sobie go zobaczyć na tą wersję audio na, na YouTube.
Przeczytam zestaw utworów, ale jeszcze przejdźmy do składu. Marek Piekarczyk, wokal. Andrzej Nowak, gitara. Antoni Degutis, gitarka. Yy, Paweł Mąciwoda, teraz który obecnie gra w składzie ze Scorpionsami. Oni się w ogóle poznali w Stanach, zaprzyjaźnili się z Nowakiem i no i ta, ta przyjaźń, można powiedzieć, była aż do śmierci Andrzeja, nie? Oraz taki mało znane nazwisko Duane Cleveland, perkusja, no chyba jakiś Amerykanin. To musielibyśmy sobie gdzieś tam poczytać, zresztą mam tutaj książkę na koniec, pokażę Wam zestaw utworów. Intro, Jestem głodny, Chodzą ludzie, Heavy Metal World, Trzy zapałki, Mass Media, Wpadka, pięćdziesiąt jeden, Maratończyk, T S A Rock, Kocica oraz na koniec Bez podtekstów. Co powiem Wam? Yy, szczególnie zobaczcie, jak, jaki był uzdolnionym gitarzystą Andrzej. Cześć!
Co to Sylwia wolne?
Sylwia ma dzisiaj yy, pracę. W pracy jest, a ja jadę na przegląd samochodem, wiesz?
A, a ja, a ja mówię, kurde, wyszłam z domu, mówię do Krzyśka, jaki kurde dzisiaj dzień jest?
Cześć. No, no. Na razie. No i tutaj w ogóle polecam ten koncert ze względu na tym, że zobaczycie, jaki był uzdolnionym gitarzystą Andrzej, jak pięknie gra na harmonice. No tutaj sąsiedzi akurat jadą do pracy. Wybili mnie z rytmu, ale to nieważne. I teraz tak, już mniej więcej tak, jeszcze poluję na procederach, będę chciał mieć w swojej dyskografii, raczej chyba na C D. Chociaż może nie wiem, może kupię na winylu, zobaczę jeszcze. I teraz powiem Wam tak, mam jeszcze mm, y, płytkę, ale już nagraną po śmierci Andrzeja Nowaka. T S A się oczywiście podzieliło na dwa zespoły. Jeden obóz to Marek Piekarczyk i Stefan Machel, a drugi znowu obóz to jest tak zwane T S A M N K W L, czyli Marek Kapłon, Janusz Niekrasz plus dwóch takich, nie, trzech takich nowych muzyków. Bardzo lubię Wam w ogóle to, to, to rozdanie, można powiedzieć. Byłem nawet na dwóch koncertach, przeczytam zestaw utworów tej płytki. Płytka się nazywa Niezwyciężony. Mam ją nawet z autografami wszystkich muzyków. Janek oraz Marek Kapłon, plus, plus właśnie Maciej Wester na gitarze, Damian Micha-, Michalski wokal oraz Piotr Lekki gitara. Bardzo fajna płyta. Jak nie lubię, słuchajcie, to wszystko jednak jest nawiązanie do takiego, można powiedzieć, starego, starego brzmienia, starych nut. Bardzo lubię słuchać tą płytkę. Jak jest Żarłacz, Ostatni pociąg, Tylko, Niezwyciężony, Zmora, Choroba, Na śmierć, Ciężar czasu oraz na koniec wersja orkiestrowa Jak jest. Bardzo fajna płyta.
Wydana już, można powiedzieć, po rozpadzie T S A. Teraz słuchajcie, przechodzimy do rozdania. Równolegle jak trwało, można powiedzieć, w latach dziewięćdziesiątych T S A, Andrzej Nowak, jak dla mnie number one, jeżeli chodzi o gitarę w Polsce, założył swój zespół Złe Psy. Wydał taką płytkę Forever. Co mogę powiedzieć na ten temat? No, piękna płyta. Przeczytam w ogóle zestaw. Andrzej Nowak, gitara i wokal. No właśnie. Andrzej zaczął śpiewać i powiem Wam, że naprawdę śpiewa, no jak dla mnie super. Rafał Regulski, gitara, Filip Ginzel, bas, Darek Świechowski, perkusja oraz jego pies Pitbull Pinia. Ma tam <laughs> wokal, czyli ma tam tą swoich parę minut, że zaczyna tam szczekać. Zły pies, podałbym, podałbym ci, ale daj i nie uciekaj, deszcz z jednej łzy, dziad, no wiadomo, księżycowa, ciesz się kobieto, szampan, czemu ludzie się kochają, motocykl, krew się leje, Pitbull i Bluegrass. Fajny debiut, to był chyba, czekajcie, tysiąc dziewięćset któryś dziewięćdziesiąty, ale tu jest tak napisane, że ledwo co to widać. Zobaczymy sobie jeszcze wkładeczkę z tekstami. Fajnie wydana płyta w takim, można powiedzieć, motocyklowym stylu, czyli yy, zobaczcie wszystkie zdjęcia Andrzeja z jego hodowlą tych pitbulli. Andrzej zakochany oczywiście w motocyklach, w psach, no i w muzyce. Mm. Jego zdjęcia z jakichś zlotów, przygód, można powiedzieć też z Ameryki. Mm. No wiadomo, Andrzej był miłośnikiem jednej marki Harley Davidson. Tutaj jest fajne zdjęcie. Andrzej zawsze gdzieś tam w swojej tej historii opisywał, że jak pojechał do Stanów, no to każdy prawdziwy bluesman, jeżeli chce zostać w ogóle i grać bluesa, to musi się napić wody z rzeki Mississippi. Podejrzewam, że właśnie to wtedy się, się stało i to, to wykonał. No piękne, Andrzej, jego gitara przerobiona. On gra na takiej teraz marce, to później Wam powiem. To jest taka szwedzka marka. Tam zaklejone jest logo, bo Hanstrom to się nazywa. Andrzej w ogóle no, pasjonat, pasjonat motoryzacji, muzyki. No wielki, można powiedzieć też talent. Następną płytką jest Duma. Też fajna płytka. Yy, tylko nie wiem właśnie, czy to jest w tej kolejności Duma, czy najpierw jest yy, Polska.
Mi się wydaje, że tak. Że najpierw będzie chyba Polska. Urodziłem się w Polsce, a później będzie Duma. Yy, urodziłem się w Polsce, Ogień, woda, diabeł, Jodyna, leć ze mną, klucz, kiedy ona mnie zobaczy, już jadę, po drugiej stronie yy, Dobosz, deszcz z jednej łzy, oni zaraz przyjdą tu, no wiadomo kogo to jest przebój, graj Andrzej, graj. Andrzej Nowak, zdjęcie chyba zrobione w Stanach, to jakaś chyba Elektra, yy, ale to już chyba mi się wydaje, że silnik Twin Cama. No on też należał do takiego klubu znanego w Polsce Road Runners, tak zwani żółci. Skład zespołu: Andrzej Nowak, gitara, śpiew, Jacek Kasprzyk, gitary, śpiew, Paweł Nafus, gitara basowa. Zobaczcie, Paweł Mąciwoda już jest odznaczony jako Scorpions, gitara basowa oraz Michał Bereźnicki, perkusja. Luty dwa tysiące dwunasty. Piękna płytka. Oj, byłaby te zaczaski widocznie już może jakieś jest wyłamane i nie trzymają. Teraz w ogóle te, te, te płyty są w cenie. Czy mamy jakąś tutaj wkładeczkę? Mamy wkładeczkę. Trzeba byłoby zobaczyć, bo to są zawsze ciekawe jakieś zdjęcia. Andrzej i jego pinia. No już też Paweł Młody, Mąciwoda. Także cieszę się bardzo, że niedługo właśnie, czyli osiemnastego czerwca, zobaczę go na żywo ze zespołem Scorpions. Jacek Kasprzyk, ten właśnie Paweł Nafus. Bardzo fajny skład, tu zdjęcie właśnie urodziłem się w Opolu. Michał Brzeźnicki, Bereźnicki, o, przepraszam bardzo. Podziękowania dla różnych. No i wkładka z tekstami, fajnie wydana. <laughs> No zobaczcie, reklama klubu. Wiadomo jakiego, Road Runners, M C. No i Pitbulle, Andrzej akcji. Yy, ostatnią płytką Złych Psów mam właśnie Dumę. Yy, tutaj troszeczkę chyba, bo też jest jakaś zmiana chyba składu. Andrzej Nowak, gitary, harmonika, yy, gitara basowa i wokal. O, Jacek Kasprzyk, gitara, Wojtek Pilichowski, gitary basowe, Krzysztof Aladmi i Miałczyk, klawisze, Michał Bereźnicki, perkusja, Karol Glazer, wokal, Denys Ostronownik, saksofony, Erwin Żebro, trąbki, Marcin Respondek, puzon. Gościnnie Paweł Mąciwoda, gitara basowa, Grzegorz Ksepko, gitary, Chór Publicznej Szkoły Podstawowej numer jedenaście imienia Orląt Lwowskich w Opolu oraz Karolina Muszkiet, chórki. Fajna płytka, polecam, Duma. Zaraz przeczytamy zestaw utworów, czyli Prawda, Dumny z pochodzenia, Wstrzymaj konia, Czarodziejski las, Polak, Potęga istnienia, Miłość i moc, Łańska siła, Od Rosji jadem, Rozkwitały pąki białych róż, Wiara i moc, Urodziłem się w Polsce, Dzieci miasta oraz Gwiazda.
Wydana w tysiąc dziewięćset chyba, nie no, w dwa tysiące którymś roku, ale czekajcie, nie ma tutaj tej wkładki. O, już nie ma, to słabiutko. Słabiutko, już się nie popisali. A tak zawsze było ładnie i pięknie. No i powiem wam tak, jak się skończyło, wiadomo jak się skończyło, Andrzej umiera. No niestety nic się nie będzie, słuchajcie, działo wiecznie. Teraz tak, muszę wam powiedzieć, że pochwalę się, mam ten gitarowy hook, historia zespołu T S A, yy, napisana przez Ma-, Ma-, Maciej T. Nowak. Polecam w ogóle książkę, cała historia od, można powiedzieć, powstania zespołu po, po lata dwutysięczne. Bardzo fajnie wydana, dużo też jest zdjęć. Jest, yy, zresztą w ogóle te wszystkie książki, jeżeli chodzi o, o, yy, o muzykę, to bardzo się fajnie czyta, to takie można powiedzieć, ja to na to mówię książki przygodowe. Polecam tą, yy, ten gitarowy hook. Oczywiście byłem yy, na koncertach T S A. Teraz tak, zobaczcie, tutaj mam z dwa tysiące siódmego roku bilecik, to był koncert w Świdnicy. Niestety Andrzej Nowak wtedy nie był w składzie, coś zachorował, nie dojechał. Bardzo fajny zresztą koncert, mile wspominam. Później tak mamy koncert z Wałbrzycha, z Hotel Maria, czwartego kwietnia dwa tysiące ósmego. Już nie pamiętam, czy ktoś był, czy był jakiś znany support. No ale zagrali w starym składzie, mam zresztą jeszcze nawet zdjęcia. Może postaram się może w ogóle zdjęcia wrzucić na, na face, na, na ten, na YouTube, bo tam przecież jest, jest coś takiego jak tak zwa-, tak, tak zwana zakładka posty i wszyscy moi subskrybenci będą mogli zobaczyć sobie te zdjęcia. Bardzo fajny koncert. A tutaj mam bilecik, bo dwa razy byłem na T S A w tym nowym składzie, w tym M K, M K N W L czy coś takiego. M K N W L, coś takiego to się nazywa. Yy, powiem wam, że piękne, dwa piękne koncerty. Jeden był w Papuga Park w Wałbrzychu, a drugi niedawno w Apropos. Bardzo mile wspominam. I chciałem wam, słuchajcie, opowiedzieć taką przygodę, że będąc kiedyś na wakacjach, już nie pamiętam, czy to były lata dziewięćdziesiąte czy dwutysięczny któryś rok, byłem w Jarosławcu nad morzem i powiem wam taka ciekawa rzecz, bo yy, siedząc sobie na, można powiedzieć, yy, bo byliśmy w takich domkach holenderskich przy ścianie lasu, słyszałem, usłyszałem, jakby jakiś zespół się stroił, z oddali dochodziła gra perkusji i mnie to tak, słuchajcie, zaintrygowało, że mówię, cholera, co jest? No i później po południu też byliśmy na spacerze już na plaży, szliśmy sobie plażą i zaczęła też grać jakaś muzyka. I mówię, to tak mnie, słuchajcie, nie dawało spokoju, że stwierdziłem tak, no, Byłem wtedy na spacerze z psem, swoim labradorem. Mówię, a pójdę sprawdzić, co się dzieje w tym Jarosławcu. No i słuchajcie, okazało się, że do Jarosławca przyjechał, yy, przyjechało T S A i grało za darmo koncert, który zresztą <laughs> zobaczyłem i był wspaniały. Mam zdjęcia z tego koncertu. To też może parę zdjęć zamieszczę sobie na tym, na, na tej zakładce posty. Yy, jaka tam była historia? No tam był jakiś yy, znany yy, człowiek, jakiś biznesmen, który prowadził jakiś wielki pensjonat w Jarosławcu, wielki ich fan. Yy, dogadał się z gminą. Yy, no i można powiedzieć, <laughs> widziałem koncert za darmo, z taką, można powiedzieć, fajną, słuchajcie, yy, historią, no nie? Także yy, fajny koncercik w oryginalnym składzie, bardzo to mile wspominam. Yy, słuchajcie, ile już tam mamy? Już mamy, no, jest tego chyba dwadzieścia sześć minut, dużo, dużo jak na, jak na ten. Słuchajcie, zawsze, zawsze jak ściągam, yy, to się wyłącza, to się wyłącza.